Witam. W tym zadaniu chodzi o to, żeby z numerów produktu, które mamy tutaj, pozbyć się zbędnych odstępów, czyli zbędnych spacji. Tak się zdarza, że jeżeli importujemy dane z różnych systemów, to często te dane zawierają w sobie jakieś dodatkowe spacje. Tak jak w tym przypadku, jeżeli wklikam się w tę komórkę, widzę, że tutaj na końcu jest spacja, również na początku jest spacja. No i optycznie nie robi to większej różnicy, ale jeżeli w swoim arkuszu mamy na przykład taki sam numer produktu jak któryś z tych, tutaj w tym miejscu, tylko że w tym miejscu jest on bez spacji, no to nie zostanie rozpoznany w tej tabeli. Czyli jeżeli chcę na przykład wyszukać cenę tego produktu w tej tabeli za pomocą funkcji wyszukaj pionowo w drugiej kolumnie, no to takiej ceny nie znajdę, ponieważ tutaj ten numer produktu jest bez spacji, a tutaj jest ze spacjami. W takim razie mogę użyć funkcji usuń zbędne odstępy, którą zapisuję sobie gdzieś obok, w jakiejś kolumnie pomocniczej i wskazuję jako argument komórkę właśnie z takimi spacjami. W tym momencie otrzymuję ten sam tekst, ale już bez spacji. Jeżeli przeciągnę taką formułę, no to dla wszystkich tekstów pozbyłem się spacji i mogę teraz skopiować tę formułę i wkleić w miejscu, gdzie były te same teksty, ale ze spacjami. I wklejam oczywiście specjalnie wartości, czyli tylko wynik tej formuły. I w tym momencie podmieniłem stare dane nowymi, wyczyszczonymi danymi bez spacji. I widać też, że cena już wyszukuje się. Dziękuję.